Promujemy rozwiązania firmy Logitech, naszego zespołu V C, czyli Video Collaboration, rozwiązań do pracy indywidualnej i do pracy zespołowej, pracy w biurach, gdzie w tych czasach jest ten produkt niesamowicie potrzebny i pożądany przez naszych partnerów. Pokazaliśmy, jak skutecznie można współpracować z, po, po, z naszym sprzętem, ze sprzętem firmy Logitech w połączeniu z softwarem firmy Microsoft. Pokazaliśmy najnowsze rozwiązania, przedstawiliśmy rozwiązania do różnych typów pomieszczeń i jak skutecznie można wykorzystać te rozwiązania. Nasze urządzenia, które w tym momencie promujemy, które pokazujemy, czy to jest Rally Bar, czy Rally Bar Mini, czy rozwiązania nawet Meetup, są kompatybilne z rozwiązaniem Microsoft Teams. Microsoft Teams coraz mocniej promuje no, pracę, pracę zdalną, cały czas u, swoją funkcjonalność rozwija. Nasze, nasze urządzenia dostosowują się do tej funkcjonalności. One już są zbudowane w ten sposób, że jak cokolwiek nowego powstanie w platformach, które służą do łączenia się, to nasz sprzęt jest gotowy, żeby, żeby podjąć to wyzwanie i żeby, żeby tą funkcjonalność po prostu wykorzystać.